Witam Was siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj zabieram Was nad jeziorko, takie urokliwe, w okolicach Chełmży, i porzucamy za gadżetami wędkarskimi. A jak będzie bieda, to może pojedziemy gdzieś dalej. Ale to czas pokaże. Także spójrzmy wspólnie, co nam dzisiaj wpadnie. No i pięknie, zobaczcie, pierwszy rzut i już fancik. Pierwszy koszyczek zanętowy. Dobrze się zapowiada. Drugi rzut na pusto, ale trzeci rzut daje drugi dziś koszyczek zanętowy. Dzisiaj kroi mi się piękna średnia. Cztery rzuty i trzy gadżety wędkarskie. Spójrzcie, taka fajna gumeczka jaskrawa. Tu mi od początku jakiś wędkarz pływa. Sam sobie przeszkadza chyba, ale nieważne. Piąty rzut. Dorzucamy haczyk. Rzut numer sześć przynosi dwa kolejne haczyki. Zarzuciłem po raz siódmy. No i zerknijmy wspólnie, czy ten rzut przyniesie kolejnego fanta, bo jak na razie jest naprawdę rewelacyjnie. Co rzut, to coś się przykleja. Fajne jeziorko. To jest jeziorko Grodno w okolicach Chełmży, Zalesia. Gdyby ktoś pytał. A tymczasem zerknijmy, co przynosi siódmy rzut. Ano przynosi zdeptany koszyk zanętowy i kawałek żyłki tutaj się zaplątał. No, czyli he, patrzcie, do tego haczyk dosyć spory. Ósmy rzut był na pusto, ale zerknijmy, co przyniesie dziewiąty rzut. A dziewiąty rzut przyniósł jakiegoś gwoździka, a więc już nieco słabiej. No i jest haczyk kolejny jakiś odgryziony. Dziesiąty okrągły rzut przynosi zwłoki koszyczka i kapselek. A co kryje się pod numerem jedenastym? Pod numerem jedenastym mamy takiego twisterka zdechłego. Ale jest. Zdrapka numer dwanaście i trzynaście okazały się puste, ale za to numer czternasty przynosi nam kolejnego twisterka, ale już takim uwalonym ogonkiem. Totalna padlina. Numerki piętnaście, szesnaście i siedemnaście okazały się puste, a więc zmieniam łowisko i patrzcie. Zwłoki sprężynki zanętowej, koszyk zanętowy i jakieś tam haczyki. Tak więc nadrobiłem te trzy numerki za jednym zamachem. No i słuchajcie, jest akcja. Rzuciłem za blisko tego przewróconego drzewa. No i się zaczepiło i zobaczcie, za cholerę nie mogę tego wyjąć. Mam nadzieję, że nie będę musiał się ubierać w piankę, bo mi się nie chce. Podłość ludzka nie zna granic, słuchajcie, ten dziad tak pływa, pływał, a teraz jak go potrzeba, to nie pływa. No nic, nie bawię się w żadne pianki. Lecę sobie na golasa, na samych majtach, a co tam, taki ze mnie morsik pseudo. Idę sobie odzyskać tego maga, trzymajcie kciuki, żeby poszło sprawnie.
Udało się. Patrzcie. Jako bonus mam blaszkę jeszcze. Piękna blachunia. Ale jazda. Dobra. Jak już tu jestem, to sobie rzucę parę razy. Super. Dobra, starczy tej zabawy. Zobaczcie, mam tą blachę, którą wam pokazałem. Kopytko nieduże i jeszcze jedno taką, taki listek od obrotóweczki ze żarty. Idę się ubrać i będę rzucał dalej.
No ja już po akcji, jak widzieliście, była udana. <laughs> A ten dziad jeziorowy, zobaczcie, teraz znów mi tu płynie. Straciłeś, dziadu, niepowtarzalną szansę zaistnienia w mediach społecznościowych. A tak to masz, kurczę, widzisz pan. Nie pomógł, a teraz znów mi tutaj będzie pływał. A, nieważne. Ja lecę rzucać dalej. Zmiana łowiska, rzut numer dziewiętnaście z tego co pamiętam. I wyłazi taki koszyczek piękny, zanętowy, zobaczcie. Patrzcie, co się dzieje, zobaczcie. Z samego brzegu widzę gołym okiem. Tak chłopaki tutaj sobie się zabawiają. O, widzicie? Taka impreza. Ale to młodzież puszki wrzuca, jak wiecie, nie? No i widzicie, kochani, dobrze się zapowiadało, ale się zesrało. osiem rzutów i nic, a więc postanowiłem zmienić zabawkę, bo mam taką i nie zawaham się jej użyć. Plus moje piękne sito. Bardziej wiecie, jako taka łopatka będzie dziś robiło. I co? Pobiegamy sobie po plaży. Wzbogacimy swoją kolekcję zrywek od puszek. A jestem w kamionkach, gdyby ktoś nie ogarniał. No i tak jak przeczuwałem, pierwszy sygnał, pierwsza zrywka. Idziemy dziś na rekord. Jestem tu od dziesięciu minut. Wpadło w międzyczasie z dziesięć zrywek. A w tym momencie złotówka, jeden grosik i taki dzyndzelek od zamka. Mija kolejne parę minut, ja przytulam dziesięć groszy i taki fikuśny pierścioneczek. Niestety nie jest to sreberko. Żadnych punc nie widać, ale jest fancik. Jestem tu od czterdziestu minut. Przytulam jakieś takie oczko od pierścionka oraz dwa złote z jednym grosikiem, a więc mam już przeszło trzy złote na koncie. Właśnie przed chwilą wykopałem sobie kolejną złotóweczkę. I w ten oto sposób mam cztery złote. No powiem wam, że jest tu bieda. Jestem równo godzinę. Dorzucam kolejne szesnaście groszy i mam jakieś cztery trzydzieści. Ale do tego jakieś dwadzieścia pięć zrywek od puszek. Postękałem, postękałem, że bieda i zobaczcie. I dokładam dwa złote. I mam już sześć z groszami. Na pewno się zastanawiacie, skąd mam takie piękne sito. Ano od Krzysztofa Śliczniaka. Sito Sandskop, robione na zamówienie. Dedykowane dla wodniaków, stąd te małe dziurki. A ja dorzucam dziesięć złotych z P R L-u.
Właśnie przed chwilą wykopałem sobie kolejną złotóweczkę. I w ten oto sposób mam cztery złote. No powiem wam, że jest tu bieda. Jestem równo godzinę. Dorzucam kolejne szesnaście groszy i mam jakieś cztery trzydzieści. Ale do tego jakieś dwadzieścia pięć zrywek od puszek. Postękałem, postękałem, że bieda i zobaczcie. I dokładam dwa złote. I mam już sześć z groszami. Na pewno się zastanawiacie, skąd mam takie piękne sito. Ano od Krzysztofa Śliczniaka. Sito Sandskop, robione na zamówienie. Dedykowane dla wodniaków, stąd te małe dziurki. A ja dorzucam dziesięć złotych z P R L-u. Już chciałem wygęgać, że kolejna dwuzłotówka, bo dawała taki sygnał, a to kluczyk taki niewielki. Dokładam taki byle jaki kolczyk i dwa grosze. Hello piątka, my old friend. Że tak pojadę Jankiem z kanału Żyj z Pasji. Pozdro przyjacielu. I w ten oto sposób mam już dwanaście złotych. Coraz częściej czytam komentarze, że źle wyostrza, że zły zoom. O, to zasponsorujcie mi Xiaomi osiem Note, no to wtedy będziecie mieli jakość. Tymczasem musicie się zadowolić taką jakością. A ja przytulam w tym momencie siedemnaście złotych, a łażę nawet jeszcze nie dwie godziny. Sygnałów mam coraz mniej. Jestem równo dwie godziny. Przytulam kolejny zestaw drobniaków, jakąś łuskę od pepeszki. A tych zrywek mam już około siedemdziesięciu. Coraz większa bieda, ale zobaczcie, wyskakuje mi taka wpinka, chyba P R L-owska. Ogarniacie, co to mogło być? Dajcie znać w komentarzu. Tam kolega mors od piętnastu minut się rozgrzewa, żeby wejść do wody. Chyba nie wie, jak to się robi. <laughs> A ja przytulam kolejne drobniaki i pomału będę kończył, kochani. Przezabawny koleś, słuchaj, z tego pseudomorsa. Więcej biega niż siedzi w tej wodzie. <laughs> Jest o wiele za ciepło, żeby morsować, ale to jego problem. Jak wiecie, można wejść w biegu i siedzieć. Ale dobra, to nie o tym. Ja kończę tym oto urobkiem. Was zapraszam na podsumowanie, które zrobię już w domu. A oto i podsumowanie tych prawie trzech godzin. Słuchajcie, sto pięćdziesiąt sześć dokładnie zrywek, dwadzieścia cztery czterdzieści pięć w gotówce, pięć koszyków zanętowych, to jest ta część, wiecie, z neodymka, Cztery haczyki, trzy gumeczki takie obgryzione, no nieważne. Było to co było. Aha, słuchajcie, zobaczcie. Ta wpinka jest to druga R P. Sportowa odznaka państwowa. Niesamowita sprawa. Nie sądziłem, że to będzie druga R P. A więc się myliłem, to nie jest żaden P R L. A Was zachęcam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.